Cześć, siemanko, witam wszystkich. Odcinek z pracy na farmie w Kanadzie numer a, czternaście bodajże? Powiem szczerze, już tak do końca nie mam... Nie pamiętam, bo nie zwróciłem uwagi ostatnio, który to był odcinek. E, w dzisiejszym odcinku talerzujemy, jak widać. Talerzuję po koniczynie, dlatego też talerzuję dwa razy, ze względu na to, że jest bardzo sucho w regionie, w którym jestem, bo jestem około dwóch i pół godziny, czyli jakieś, ja wiem, no dwieście pięćdziesiąt kilometrów od firmy. Eee, tutaj na północy nie, pada, nie padało praktycznie, że w ogóle. Także no naprawdę warunki są, bym powiedział, katastrofalne. Eee, talerzówka, którą mam z tyłu, to jest... Talerzówka, którą mam z tyłu, to jest Pottinger eee, Terra Disc sześć tysięcy jeden, jak dobrze pamiętam, albo sześć tysięcy po prostu. Eee, I konik, który to ciągnie, to jest John Deere osiem R trzysta dziesięć, najświeższy, e, prawie najświeższy ciągnik na firmie. Ciągnik w wersji Signature, czyli no chyba najwyższa możliwa półka, jeśli chodzi o wyposażenie kabiny. Eee, fotel skórzany z masażem, z wentylacją. Eee, skrzynia Auto Power z joystickiem Command Pro, pięćdziesiąt oczywiście. Eee, to co, ciągnik jest używany tak naprawdę głównie do... To jest ciągnik, którego jeszcze nie było na kanale, bo nie, nie miałem okazji go nagrać. A teraz akurat mam okazję nim jeździć. Eee, ciągnik z dość ciekawą historią. Eee, za, może zacznę od tego, do czego on jest używany. W czasie wiosny on był używany do siewnika pneumatycznego, tego John Deere'a. On, on chodził przy, chyba przy tym dziewiętnaście siedemdziesiąt. I to był tow behind, czyli jednostki siewne były za zbiornikami. Eee, nie, źle mówię, tow between, sorry. Sorry. Eee, czyli zbiornik był, zbiornik na nasiona i na nawóz był za jednostkami siewnymi. Eee, tak, czy, e, historia tego ciągnika, jak on się tutaj znalazł, jest dość ciekawa, bo w zeszłym roku mieliśmy Fendta osiem dwa osiem, ale niestety ten Fendt uczestniczył w wypadku. No i z racji tego, że była całka, a ciągnik był potrzebny na już, to kupili właśnie tego. I to jest ciągnik w niemieckiej specyfikacji, on przyjechał z Niemiec.
Powiecie, może trochę pana, trochę paradoksalne podejście, ciągnik wyprodukowany w Stanach sprowa- sprowadzić z Niemiec do Kanady, ale to jest właśnie ten sam ten sam e, względ, o którym mówiłem kiedyś tam. Po prostu jest taniej sprowadzić sprzęt wyprodukowany w Stanach czy tam w Kanadzie do Europy, niż kupić ten sam... Y. Taniej jest kupić sprzęt wyprodukowany w Ameryce z Europy i go sprowadzić do Ameryki, niż ten sam sprzęt kupić tutaj na miejscu. I to mówię o kwotach rzędu dwadzieścia procent niższych. Łącznie z kosztami transportu, cła i tak dalej. Wydaje się to paradoksalne, ale to jest prawda. Eee, trochę czasu nie nagrywałem, ostatni był, odcinek był o czym? A o tym, jak kosiłem. Eee, no od tamtego czasu w sumie to trochę z tą prasą okrągłą jeździłem. Później padało, to grzebałem w garażu, grzebałem przy tej talerzówce właśnie, bo wiele talerzy miało luz, znaczy na łożysko tam po prostu albo się dociaś, je pociaśnie, albo się łożysko wymienia, no ale to też były dwa dni roboty, bo tych talerzy parę jest. Um, jeszcze, a jeszcze siłownik jeden musiałem wymienić, bo co, bo z niego uszczeln, w nim uszczelniacz jeden poleciał i, i ciekł na zewnątrz, a z racji tego, że talerzówka była potrzebna na przedwczoraj, to po prostu zmieniłem cały siłownik, bo mieliśmy na półce we warsztacie. Eee, to też właśnie tak uczyniłem. Jak to w ogóle widać, bo nie spojrzałem. Dość w porządku widać, dobra, pasuje. Mam talerzówkę o szerokości roboczej sześć metrów. I mimo tego, że to tak naprawdę no sześć metrów to jest nic dla takiego konia, to oj, czuję. Przy prędkości takich osiem i pół mil na godzinę to czuję. Tak jak pierwsze przejazdy robiłem, to a, tak jak jeździłem koło siedem i pół mil na godzinę, czyli ja wiem, to jest około jedenastu kilometrów na godzinę, może dwanaście. To te osiem i pół gdzieś będzie trzynaście czternaście kilometrów na godzinę.
Sucho jest niemiłosiernie. No ale na to nic nie poradzę. Pole, na którym jestem, ma powierzchnię dwieście dziewięćdziesiąt akrów, bo to jest półsekcja. Z tym, że tutaj w tym północno-wschodnim narożniku są budynki i w południowo-wschodnim narożniku tam jest rozdzielnia elektryczna, tam też nie ma za bardzo wstępu i jeszcze rzeczka wokół tego, rzeczka, kanał wokół tego jest, to oczywiście tam się nie pakuje. Także no to też, bo tak to by było trzysta dwadzieścia akrów. Eee. No i tak to właśnie jest. Także te... Żeby stalerzować to wszystko za pierwszym razem zajęło mi to półtora dnia. Czyli tam ile? Ro- robiłem koło stu... Znaczy wczoraj zrobiłem sto sześćdziesiąt akrów. Dzisiaj zrobiłem sto czterdzieści, tylko że zacząłem wcześniej, bo zacząłem o siódmej trzydzieści, teraz mamy godzinę siedemnastą trzydzieści. A także dzisiaj myślę, że te sto osiemdziesiąt gdzieś zrobię. Może troszkę więcej i też będę musiał skończyć. To wie, czy mi nawet paliwa może nie braknąć, bo wczoraj zużyłem na te sto sześćdziesiąt akrów jakieś czterysta, yy, znaczy jakieś, dokładnie czterysta dwanaście litrów paliwa. Jak się komuś chce matematykę robić, to może sobie policzyć jakieś średnie spalanie na akr, czy tam na hektar. Eee, na akr wyjdzie średnia dwa i pół litra na akr, czyli koło... Ojej. Dobra, wyszło na to, że ja sam zrobiłem matematykę. Policzyłem, to wyjdzie średnio około siedmiu litrów na hektar. Co przy głębokości trzy i pół cala, czyli jakieś dziewięć centymetrów i szerokości roboczej sześć metrów i prędkości około jedenastu kilometrów na godzinę. E, przy bardzo suchych warunkach myślę, że to jest dość dobry wynik. E, chociaż nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem. E, pewnie się pojawią pytania, skoro to jest tak daleko, to czy dojeżdżam codziennie na firmę, czy tam no do domu, czy jak to wygląda? Nie. E, mam wynajęty pokój w hotelu, gdzie też nocuję.
E, bo zabrałem wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy ze mną. Rzeczy, które mogą paść, mam je ze sobą. W sensie jakieś tam jeszcze piastki do talerzy zapasowe i tak dalej. E, śruby takie, które trzymają wał, bo one się lubią ściąć, mimo że to są śruby M dwadzieścia dwa. E, oczywiście smar, bo smarujemy sprzęt codziennie. E, ubrania i dobry humor. <laughs> W zasadzie to tyle, co się zabiera na takie wypady. E, no to, tak to właśnie wygląda. W, nie w tym tygodniu, tylko w przyszłym, bo dzisiaj mamy piątek, e, którego? Piątek dwudziestego piątego lipca. To myślę, że w przyszłym tygodniu ruszę z dużą kostką, już tak na, na pełen etat, że tak to ujmę, bo się zaczną żniwa e, żyta, bo żyto pierwsze idzie pod kosę, później będzie a po życie będzie jęczmień. Jęczmionka, nie wiem, czy jęczmionka idzie w kostki, czy idzie w zwijkę w tym roku. Zależy po którym kombajnie. Jak po X dziewięć czy po Lexionie, bo jeszcze Lexion ma się pojawić w tym roku. To pewnie będzie szło w dużą kostkę, bo ci, którzy trochę prasowali słomę po kombajnie rotorowym, wiedzą, że prasa okrągła i kombajn po rotorze nie idą w parze. Znaczy słoma po kombajnie po ro- z rotorem nie idą w parze, niestety. E... No i tak to właśnie wygląda. Hmm.
No także to jest taki mały, szybki update z tego, co u mnie. Talerzuję później i wrócę, to nie wiem, co będę robił. Podobnież tam, gdzie mieszkam, pada, także chłopaki chyba też nic za bardzo nie robią. Aha. I tylu. Jak wrócę, to też pewnie będzie padać, bo patrzyłem na pogodę, to ma dość sporo lać. A czyli pewnie dalej będę grzebał w warsztacie. E... No, dobra, to tyle. To by było na tyle z tego odcinka. Na razie, cześć.